Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. O czym masz usłyszeć? Do wyboru będą trzy karty. O czym masz usłyszeć? Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Dokonaj proszę wyboru. O czym masz usłyszeć? Bo o tym nie wiesz. Czyli tutaj chodzi o to, co moje karty chcą Ci powiedzieć, przekazać. Dobrze. Jedyneczka. O czym ma jedyneczka usłyszeć? Pokażcie karty. Przede wszystkim jedyneczko. Tutaj pokazuje się taka historia, sytuacja u Ciebie, że tkwisz w czymś, co Ciebie bardzo mocno ogranicza. Jesteś w jakimś miejscu w swoim życiu, w jakichś myślach, emocjach, które Ci nie służą. Może to być relacja z kimś, może to być jakaś praca, współpraca. Jesteś w jakimś ograniczającym schemacie. Mogą to być Twoje myśli, destrukcyjne myśli, które podcinają Ci bardzo mocno skrzydła. Nie wiem, czy Ty o tym wiesz, chyba nie, skoro tutaj ten rozkład taki jest dla Ciebie. I przede wszystkim te karty mówią, że za bardzo izolujesz się od świata zewnętrznego, za bardzo zamykasz się w sobie. Stworzyłaś, jedyneczko, jakąś klatkę mentalną, stworzyłaś sobie jakąś strefę Twojego komfortu, w której wydaje Ci się, jest fajnie, jest ok, ale tak nie jest. Czujesz się jako osoba pogubiona, czujesz się jako osoba zamknięta w sobie. Może Ty jesteś typem introwertyka i może Ty faktycznie nie za bardzo lubisz tłumy ludzi, wychodzenie gdzieś, ale za bardzo w tą energię introwertyka mogłaś, jedyneczko, wejść. I karty pokazują, że jakiekolwiek zmiany od losu, jakiekolwiek możliwe wygrane w Twoim życiu, przemiana, transformacja jest w bardzo dużej blokadzie i przeszkodzie, bo Ty tą blokadę tak jakby sama na siebie nałożyłaś czy nałożyłeś, chyba że jesteś w takim związku, który Ci bardzo podcina skrzydła, który Cię bardzo ogranicza. Jest to toksyczna relacja, toksyczna zażyłość.
Pomyśl o tym, zastanów się nad tym i popracuj nad tym. Wyjdź z tych schematów toksyczności, uzależnień, ograniczeń, izolacji, bo to Ci nie służy. Przede wszystkim ja też tutaj widzę i czuję, że Tobie są zmiany potrzebne. Pokazanie się wśród ludzi, spędzenie gdzieś czasu w innym miejscu, w inny sposób niż dotychczas. Ale wiesz, czego nie wiesz? Nie wiesz tego, że idzie do Ciebie jakaś fajna sytuacja finansowa czy zawodowa, bo może iść praca. Jeżeli tego potrzebujesz, szukasz. Może iść awans, jeżeli o tym marzysz, pragniesz. Może iść konkretna umowa o pracę, jeżeli jesteś na jakiejś umowie śmieciowej. Ale może też przyjść konkretna kasa, dobry pieniądz, szybki pieniądz, duży pieniądz. Jakiś mężczyzna jest dla Ciebie osobą wspierającą. Ty o tym nie wiesz, Ty możesz go nie zauważać, nie doceniać, nie dostrzegać, a on jest dla Ciebie osobą bardzo pomocną i życzliwą. I też mam wrażenie, że jest przy Tobie jakaś osoba, która w każdym momencie Twojego życia, jeżeli byś tylko o tym powiedziała, poprosiła, będzie do Ciebie biec i pomagać Ci. Więc doceń to, rozejrzyj się wokół siebie, kto takim życzliwym przyjacielem, dobrą duszą może być. Nie wiesz też tego, ale masz bardzo mocne predyspozycje do wywoływania wilka z lasu, czyli tutaj pod spodem talii była karta księżyca, czyli Ty możesz naprawdę manifestować katastrofy w swoim życiu poprzez swoje wizje, czarnowictwo. Możesz być osobą, która wszystko widzi w ciemnych barwach, która wyolbrzymia, która się boi, obawia, wybiega za bardzo w przyszłość i boi się o tą przyszłość, a nie pracuje nad tą teraźniejszością. A już nie wspomnę o tym, żeby zostawić przeszłość za sobą. I nie wiesz tego, ale potrzebujesz jakiegoś gruntownego oczyszczenia energetycznego, bo ta karta o tym mówi. No i przede wszystkim potrzebujesz też wyjść z jakiejś strefy komfortu i zacząć stawiać sobie granice, bo ty sobie granicy nie stawiasz. Czego jeszcze nie wiesz? Oj, poczekajcie, bo tutaj się zawieruszyła karta. Czego jeszcze nie wiesz?
Że masz protekcję od sił wyższych, że masz wsparcie anielskie i że wyjdziesz z deficytu jakiegokolwiek, czy energetycznego, czy finansowego. I pod spodem talii, że czeka Ciebie jakaś fajna zabawa, fajna okoliczność, mile spędzony czas w gronie jakichś fajnych, życzliwych osób. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. Czego nie wiesz, o czym nie wiesz? Czego nie wiesz, dwójeczko? Pokażcie karty. Czego nie wiesz? Przede wszystkim patrząc na te karty, to odnoszę wrażenie, że nie widzisz, dwójeczko, blokad, które są w tobie. Masz bardzo mocno zablokowane czakry, przepływ energii na poziomie właśnie czakr, meridian i tak dalej. Jest tutaj jakaś blokada w tobie. Ten ogień tej iskry do działania, ten ogień tej kreatywności, tej aktywności nie płynie u ciebie. Przyczyną, powodem mogą być twoje emocje. Trudny stan emocjonalny, bycie w jakimś takim potrzasku, w jakiejś takiej apatii życiowej, ale też tą blokadą, tym powodem może być mężczyzna. Być może jesteś w jakimś wymagającym związku czy relacji, albo tęsknisz za jakimś mężczyzną, bo już go nie ma przy tobie. I tutaj karty pokazują, nie wiesz jak to zrobić, nie wiesz jak to odciąć. Jeżeli to jest trudna, wymagająca relacja, to chciałabyś odcięcia, zakończenia, rozejścia, ale z drugiej strony nie ma tej decyzyjności w tobie i żyjesz w takim potrzasku. Jeżeli jest to tęsknota za mężczyzną, no to wiesz, że on już nie wróci i też nie wiesz, co z tym wszystkim zrobić. Karty pokazują, zaburzona energia jest u ciebie i ty o tym nie wiesz. Potrzebujesz odblokowania, oczyszczenia na poziomie energetycznym, pouwalniać też jakieś emocje trudne. Mam też wrażenie, że tutaj, no powiedziałabym, ta czakra podstawy, czakra serca, one tutaj są trochę zaburzone. Wszystkie zresztą po kolei te czakry widać mocno. Wiesz też, czego nie wiesz?
że wszystko, co Ciebie spotyka, każda osoba, która jest dla Ciebie problemem, wyzwaniem, która kosztuje Ciebie dużo emocji, jest Twoim lustrzanym odbiciem. Więc pomyśl o tym, zastanów się nad tym, poczytaj sobie o tym, jak to działa, jak to funkcjonuje i zacznij nad sobą pracować. I w momencie, kiedy Ty zaczniesz nad sobą pracować, to w bardzo szybkim czasie energia wokół Ciebie będzie się zmieniać. Nastawienie, podejście innych ludzi będzie się zmieniać. Ty masz skonfrontować się sam, sama ze sobą, ze swoimi emocjami i zrobić tam porządek, czystki. I tym mieczem obosiecznym, w tym asie mieczy, należałoby poprzecinać te więzy energetyczne, które łączą Ciebie z kimś, z kim nie powinny Ciebie łączyć. Bo być może tutaj jakiś też jest ktoś, kto zsie z Ciebie energię, to po prostu Ci ją zabiera. Ale tutaj myślę, że powodem, przyczyną jest jakiś mężczyzna, może ojciec, może jakiś partner, może jakikolwiek inny mężczyzna. Potrzebujesz medytacji, potrzebujesz wyciszenia, uspokojenia, potrzebujesz uziemienia. W ciszy, w spokoju znajdziesz możliwości, znajdziesz sposoby, znajdziesz pomysły na to, co zrobić, jak zrobić, żeby odmienić swój los na lepsze. Nie żyj przeszłością, za bardzo siedzisz w rozpaczy, cierpisz w samotności. Nawet jeżeli otaczają Ciebie jakieś osoby, to Ty bardzo cierpisz w samotności. Jeżeli Ty jesteś osobą samotną, singlem, to za bardzo pragniesz tego docelowego partnera, za bardzo chcesz tego i Tobie to nie wychodzi. Tutaj należy odpuścić, dać sobie na czas, odpuścić, skupić się na czymś innym, a to wtedy przyjdzie. No tak to tutaj się zarysowało. Jakieś tutaj jest przeżywanie tych emocji. Ta piątka kielichów mówi o tym, że cierpisz nad czymś, co miało miejsce kiedyś, nad czymś, co się wydarzyło. Nie potrafisz się pozbierać z tego. Potrzebujesz naprawdę oczyszczenia, uziemienia. Co tutaj jeszcze do Ciebie płynie? Tak, widzisz, na coś tracisz energię i ta energia Ci ucieka. I te konflikty wewnętrzne są w Tobie. Mocno masz wewnętrzne konflikty i te emocje Ciebie zalewają. I tu może być problem w ciele, problem zdrowotny. Karty pokazują. No, musisz przyjrzeć się temu, gdzie ta Twoja energia ucieka, na co ta Twoja energia ucieka, dlaczego w tym mule grzęźniesz, co jest powodem, przyczyną i zacząć z tym pracować.
Dobra intencja, dobra manifestacja i jakieś tutaj działanie i powinno być dobrze. Wszystkiego pięknego. 3. Trójeczka. Co tutaj karty chcą Ci powiedzieć? O czym Ty nie wiesz? Myślę, że nie wiesz o tym, że w najbliższym czasie mile spędzisz czas, że będziesz gdzieś świętować, celebrować, że czeka Ciebie jakaś radość, jakieś zadowolenie. Myślę, że jakaś okoliczność przed Tobą stoi otworem. Ktoś być może Ciebie gdzieś zaprosi, będzie chciał się z Tobą spotkać, karty pokazują. Mam też takie wrażenie, że nie wiesz o tym, ale szykuje Ci się jakiś romansik, jakieś uczucie i to jest dla tych osób, które tego chcą, które są na romanse otwarte albo które są osobami wolnymi, singlami. Idzie do Ciebie jakieś uczucie z otoczenia. Jakiś romans, uczucie wisi w powietrzu. Karty też pokazują, że nie wiesz o tym, ale ktoś z przeszłości może chcieć do Ciebie się odezwać. Jakaś osoba, która nagle zerwała z Tobą kontakt, przestała się odzywać, uciekła gdzieś w wir swoich obowiązków życiowych, no i tutaj nagle gdzieś olśni tą osobę i postanowi do Ciebie się odezwać, tak niespodziewanie. Karty mi pokazują, że niektórzy z Was wejdą w jakiś romansik, który może okazać się jakimś fajnym uczuciem. Tutaj też widzę, że należy podjąć w jakiejś dziedzinie w Twoim życiu, w jakiejś sprawie, sytuacji konkretną decyzję. I Ty jakoś tak stronisz od tego, uciekasz od tego, podchodzisz do tego jak tak nijak, próbujesz to odkładać, a karty mówią, że nie wiesz o tym, ale czas Ciebie goni i należy tą decyzję w końcu podjąć. Czego ona dotyczy? Każdy z Was będzie wiedział, o co chodzi. Co tutaj jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Myślę, że rozmowy są ważne. Bycie obiektywnym, trzymanie się swoich argumentów, odkładanie gdzieś emocji na bok jest tu bardzo mocno ważne. Jeżeli będziesz z kimś przeprowadzać ważną rozmowę, coś wyjaśniać, oczekiwać od kogoś wyjaśnienia, panuj nad emocjami. Zachowuj ten stoicki spokój.
Tutaj coś się zaczyna zmieniać, tutaj coś się zaczyna mocno dziać. Jeżeli do tej pory, trójeczko, miałaś wrażenie, że w Twoim życiu nic Ci nie wychodzi, że we wszystkim się wszystko knoci, burzy, niszczy, psuje, to te karty mówią, że to się zmienia, że Ty dostajesz taki zapał do działania. Dużo tutaj przyjdzie do Ciebie pomysłów mądrych, fajnych, takiej aktywności w Tobie. Mam wrażenie, że u co niektórych z Was będzie się rozpalał jakiś ogień. Nie wiem, czy Wy macie coś wspólnego z kundalini, czy Wy jesteście po jakichś inicjacjach, po jakichś oczyszczaniach, po ingerencji kogoś z zewnątrz w Waszą energię. Jeżeli tak, to tutaj coś się zmienia. Tutaj tak jakby ta energia rusza naprzód, tutaj tak jakby coś idzie do przodu, a Ty łapiesz tą iskrę do działania. W stałych relacjach, w stałych związkach, jeżeli było ciężko, źle, to w końcu siebie odnajdziecie. W końcu poczujecie siebie po jakiejś takiej izolacji, po jakimś takim przestoju energetycznym, po jakimś takim zatrzymaniu energii. W końcu ta energia w relacjach ruszy naprzód. No. Co jeszcze? Chcecie dopowiedzieć karty dla... No właśnie, idzie ktoś z uczuciem. Idzie uczucie, ale stara osoba, stare myśli też się pokazują. Karty mówią, żebyś, trójeczko, mimo wszystko nie zburzyła tej radosnej, radosnej atmosfery w swoim życiu i nie pozwoliła, żeby stare sprawy były wywlekane, żeby przeszłość odgrywała kluczową rolę w Twoim życiu. Planuj sobie to, co chcesz osiągnąć, bo to jest dobry czas do tego, żeby Twoje plany, zamiary mogły się realizować. Popracuj z energią. Wydobywaj ją z siebie. Idzie do wielu z Was prawdziwa miłość. Ta miłość taka konkretna ze strony płci przeciwnej innej osoby, ale też u niektórych z Was będzie zachodzić taka wewnętrzna transformacja w Tobie. Wydobędziesz tą miłość siebie, patrząc na siebie w lustro, w lustrze będziesz mówić: ja siebie kocham, ja siebie akceptuję, ja siebie uwielbiam. I tego Wam życzę. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam.